Cześć, witam wszystkich serdecznie, tutaj Andrusek. Gramy w kolejny odcinek Death Stranding 2. Mieliśmy jakąś panią pozłoconą, chiralną. Zobaczmy, czy ją obudzili.
No chodź. Dobrze.
Spokojnie.
Delikatnie.
W porządku? No, dalej. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie.
No już. Chodź na dół.
Trzymasz?
Dalej.
Dzięki.
Tak się najwyraźniej dzieje, kiedy śnią jej się koszmary.
Niektórzy ludzie w czasie fazy REM nawiązują więź z plażą, a przez ich ciała przepływają wtedy ogromne ilości chiralium.
Hej, nic ci nie będzie w rękę?
Nie. Zrobiliśmy jej badania krwi i DNA. Sprawdziliśmy też, czy nie ma urazów.
Z medycznego punktu widzenia wszystko wskazuje na to, że jest zdrowa jak ryba. Natomiast niepokoi nas kokon, w którym ją znaleźliśmy. Nie wspominając o smolistej cieczy, która się z niego wylała. Nadal je analizujemy. I to nie wszystko.
Mówisz o przyssawkach?
Owszem, choć nazwałbym je inaczej. Powiedziałbym, że bliżej im do wysypki chiralnej. Wiecie, że alergie chiralne wywołują gęsią skórkę? To coś takiego? Tylko zdecydowanie gorsze. Zdaje się, że kontakt ze smolistymi wydzielinami może przyspieszyć upływ czasu.
Przypuszczamy też, że ma DUMS.
I że kiedy lewituje, przeżywa koszmary występujące u osób z tym zespołem.
To miejsce, czy ten świat, z którego tu do nas przybyła. Gość, którego widzieliśmy, zwał je Nirwaną, jak mniemam, ale jak dla mnie wyglądało jak kraina umarłych.
Mimo to jest żywą istotą ludzką i sądzę, że to właśnie tam się urodziła. Kiedy się uspokoiło, chwilę z nią rozmawiałam. No, próbowałam, bo wciąż była w szoku, co utrudniało nam komunikację.
Mówił, jak ma na imię?
Chyba nie ma imienia. Z tego, co mi wiadomo. Więc sama je wymyśliłam. Tomorrow.
Tomorrow, tak?
Jutro?
Sam, tu Charlie. Otrzymaliśmy ostatnio meldunek o podejrzanych działaniach rabusiów na zachodzie. Na pewno wolałbyś działać dalej, ale raczej nie możemy go zignorować. Skorzystaj z terminala dostaw DHV Magellana, by przyjąć to zlecenie główne.
Sam, póki pamiętam. Zdaje się, że zostawiłeś jakiś ładunek przed północnym obserwatorium ekologicznym. Tam, gdzie wypłynęła smoła, zanim nas porwało na drugą stronę. Pamiętasz, ile było zabawy, nie? W każdym razie Tarmen był łaskaw zabrać za nas ten ładunek.
No świetnie.
Jest w twojej prywatnej szafce na DHV Magellanie.
Sam, otrzymaliśmy pilną prośbę z Północnego Obserwatorium Ekologicznego. Rabusie na zachód od placówki położyli łapy na dużym zapasie broni, którą zabrali z powrotem do swojej bazy. Doszło do tego wkrótce po ustąpieniu ostatniego smołospadu. Okoliczne tereny były usłane ogromnymi ilościami ładunku, który wyrzuciła smoła. Rabusie nie tracili czasu. Zgarnęli co tylko się dało i zabrali wszystko do swojego obozowiska. Była tam broń i sprzęt niepodobny do niczego, co dotąd widzieliśmy. A teraz pojawiły się nowe jednostki rabusiów w terenie. Noszą oni czerwone, wzmacniane pancerze, ozdobione świecącymi paskami. Jak sugeruje ich szczególny wygląd, są bardziej odporni na obrażenia. Nieskuteczne przeciw nim są zwłaszcza ataki elektryczne i w walce wręcz. Te jednostki są dobrze przygotowane do walki na małym obszarze. Ich nagłe pojawienie jest co najmniej niepokojące. Ich obecność prawdopodobnie oznacza, że rabusie szykują się do jakiegoś ataku. Jeśli zignorujemy ten incydent, rabusie mogą użyć swoich nowych zabawek do ataku na obserwatorium, a wtedy może wydarzyć się dosłownie wszystko. Musimy wszystko przejąć, zanim oni będą mieli szansę zaatakować. Poza tym, z najnowszych danych z obserwatorium jasno wynika, że całkiem niedawno tuż pod powierzchnią Ziemi doszło do jakiejś eksplozji. APAS przeanalizowało impuls i stwierdziło, że jest on zgodny z tym generowanym przez uzbrojenie penetrujące Ziemię. Pozwala to sądzić, że pośród ładunku zagrabionego przez rabusiów mógł znajdować się potężny materiał wybuchowy. Bezpośredni atak na rabusiów przy użyciu broni palnej grozi uruchomieniem tych urządzeń, a nie możemy przewidzieć, jak to wpłynie na region. Jakiekolwiek katastrofalne eksplozje mogą mieć również negatywny wpływ na prądy smolne. Dlatego tak ważne jest, byś unikał walki i jeśli to możliwe, przejął ładunek bez podnoszenia alarmu.
O Boże.
Sam nalegam, byś przyjął to zlecenie główne. I to szybko.
O boj. To nie dość, że broni nie mogę używać. No dobra. A, to znaczy, że zrobimy sobie kilka granatów przynęta i z kryjówką może. No dobra. To nie jest daleko tak naprawdę. To akurat spoko w takim razie.
Rozpoczynam tworzenie trasy. Zatwierdzono trasę dostawy.
Dobra, gotowi. Nawet mam 37 kilo to spoko. Tu mam jeszcze sprzęt na tym wozie. Ale to jest mało istotne. Dobra, jedziemy. Okej. Zróbmy zwiat.
Muszę się przejść.
A, dobra. Najlepiej wejść tam na górę w sumie. Przeskocz!
Kłopoty w pobliżu.
14. Jeśli załatwię ich wszystkich, to myślę, nie będzie problemu po prostu dojść do samochodu tylko. Albo ukradnę ich samochód. Dobra, gościu wewnątrz, na górze. Dwóch jest. To zrób to po cichu, bez alarmu. No, będzie trudno. Spróbujmy się tego pana pozbyć. Czekaj. Pistolet maserowy, zobaczmy. Tam jest gościu blisko. A nie, on nie jest tak blisko w sumie. Poczekam, aż będzie się wracał, dobra. Tylko troszkę podejdź tu. Dobrze, że nie słyszy tego podradka.
Kurde, zobaczą mnie. Tam jest gościu daleko, może mnie zobaczyć. Dobra. Dwa strzały potrzebuję. Chyba wracają do stanowisk. Tak się rozglądam, ale... Bo tam jest ich większa ilość na pewno. Tutaj trzech kolesi gdzieś biega sobie. Albo samochodem jadą pewnie. No tego gościa bym załatwił tam. Muszę się pozbyć tych snajperów, jak to mówi się. Nie widzi mnie. Wygląda jak ze Stalkera. Nie, on tylko tak se biega. Dobra, padł. W nogi celuje. Dobra. A ta bomba? Ojejku, to są trzy bomby i ja muszę z nimi uciec. I jeszcze, żeby mnie nie trafili. No to nieciekawie. No, obróć się. Pięknie! Tam jest gościu na wieży. A on patrzy w drugą stronę, więc jestem w stanie go zaskoczyć.
Zobaczy mnie, czy nie zobaczy mnie? Dobra, nie zobaczył. Wiem, że tam gościu jest. Wiem. Okej, ten samochód to może pominiemy, zobaczymy. Gościu chyba mnie zobaczył, kurde. O boj, chyba wiedzą, gdzie jestem, dobra. Okej, schowamy się tutaj. Ty, on ich budzi, kurde. Czekaj, czy ja nie zdążyłem wykonać misji? Ty, oni zabrali tą bombę?
No cóż. Najwyżej powtórzę misję. A, oni nawet zapomnieli o mnie, dobra. Ale musi być końcówka w takim razie. Okej, chyba zabiliśmy wszystkich. Dobra, no niepotrzebnie mi narobili stracha ci kolesie. Kurde, tu jest sporo materiału. Ja muszę moim samochodem podjechać.
Nie jest najgorzej.
Tak.
Dobra, zbierzemy te wszystkie materiały i mamy misję zaliczoną. Dobra, tylko się nie wywal z tą bombą sam. Dobra. Okej, spokojnie. Coś tam pikało, mówię, ta bomba wybuchnie i koniec. Musimy teraz ostrożnie jechać, jak w tym filmie z nitrogliceryną. Okej, no to teraz módlmy się, że dojedziemy w kawałku. Już. Chyba przejadę tędy, co? Dobra. Lepiej panikować zawczasu, wiadomo.
Okej. Dostarczyliśmy.
Co? Naprawdę wykradłeś te wszystkie rzeczy rabusiom? Dobra robota, Sam. Przejdę do przetwarzania tego ładunku. Nie mogę się tu dopatrzyć ani jednej rysy. Naprawdę jesteś wyjątkowy.
O, to dobrze.
Tego to na pewno się nie spodziewałem. Osiągnąłeś tak wiele. Nikt poza tobą by tego nie dokonał. Przyjmij od nas te dane w podzięce.
Okej, większe mosty dostępne, dobra.
Zwiększyliśmy ci przydział materiałów.
Wyświetlaj bieżącą potrzebę kuriera.
Dane drogowskazu, które ci przekazaliśmy, pozwolą ci oznaczać różne punkty i chronić ludzi przed zgubieniem się, nawet w nocy. Zauważysz też, że drogowskazy pomagają nie tylko w orientacji w przestrzeni, lecz także w tworzeniu tras, które ułatwiają podróżowanie innym. Poza tym sprawiliśmy, że możesz używać asemblera do budowania mostów o długości nawet 80 metrów. Rzeki na twojej drodze często wylewają, więc bardzo długie mosty na pewno ci się przydadzą. A i Sam, jest coś jeszcze, o czym chciałem porozmawiać. Mam pewne informacje o ładunku, który odzyskałeś na naszą prośbę. Zawierał urządzenie, które z tego co mi wiadomo nazywacie zakłócaczem chiralnym. Zakłócacze mają moc zaburzania przepływu miejscowych prądów smolnych. Poza tym zdobyłeś jeszcze bomby, które zmodyfikowano tak, żeby przebijały się przez ziemię i wybuchały w środku smoły. Zdestabilizowałyby prądy na ogromnym obszarze. Nie muszę mówić, że przy użyciu tych przedmiotów można by poważnie zaszkodzić całej sieci chiralnej. Innymi słowy, uniknęliśmy katastrofy. Choć chciałbym wiedzieć, jak te wynalazki w ogóle trafiły w ich ręce. Bo nie wierzę, że przypadkiem. Mam wrażenie, że ci rabusie wiedzieli, jakie skarby kryją się w tej smole. Musimy brać pod uwagę to, że ktoś po prostu im o nich powiedział. Pomyśl o tym w trasie.
No tak.
Świetna robota, Sam. Ucieszy cię wiadomość, że Tomorrow odzyskała przytomność. Gdy wrócisz do DHV Magellana, powinieneś zobaczyć to na własne oczy.
No to wracamy.
Zlecenie wykonane. Dobra robota.
Przestań. Ach. Ktoś tu nie lubi butów.
Blond.
Nie chcę też jeść zwykłego jedzenia. Ale przynajmniej dała się przekonać do wzięcia prysznica. Nie, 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 Tomorrow. Tak nie robimy.
Kurde, jakby małe dziecko w dużej skorupie.
Nie macie z nią lekko, co?
Po prostu potrzebuję trochę czasu. Pewnie padasz z nóg sam. Idź odpocząć.
Pobudka.
Sam, tu Charlie. Wiedz, że mamy dla ciebie nowe oczekujące zadanie. Będę też musiał omówić z tobą nadchodzące cele. Skorzystaj z terminala dostaw w Północnym Obserwatorium Ekologicznym, by przyjąć zlecenie główne.
No, świetnie. Ale my to zrobimy w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie.
Dobra, jesteś zajęta? Wcale. Co tam?
Co oni gadają? Dobra. W każdym razie dzięki za oglądanie. Tutaj był Andrusek i jak zwykle do pogrania. Cześć!